Ja tu słyszałem krok przed chwilą.
Popatrz na to, co tu się dzieje.
Miałem wrażenie, że ktoś za tą ścianą stoi.
Tam, przy tych kamieniach. On siedzi na tych kamieniach, perfidnie siedział na tych kamieniach, czekaj.
O kurwa, słyszałeś?
Cześć, siemanko kochani.
Siema.
Witamy wraz ze stałą ekipą, Dawidem i Kubą.
Siema.
Z kolejnego miejsca jest to opuszczony warsztat samochodowy. My nie przedłużając, zaczynamy, bo mamy bardzo duży obiekt do zbadania, bo jest to warsztat samochodowy, opuszczony warsztat samochodowy.
No tak jak Adam powiedział, jesteśmy w opuszczonym warsztacie samochodowym. No dobra, sprawdzimy to miejsce pod względem paranormalnym. Jak to się niewiele razy okazywało, miejsca niepozorne potrafią być bardzo nawiedzone. I może w tym przypadku będzie nie inaczej. Jeszcze Was zapraszam do wspierania tego kanału, dzięki czemu będziecie otrzymywali wcześniejszy dostęp do naszych materiałów, do naszych filmów. Będą dodatkowe filmy dla wspierających, są już dodatkowe filmy dla wspierających. Jeżeli byście chcieli, mieli taką ochotę, żeby nas wesprzeć, to zapraszam do linku w opisie, a my już lecimy z tym badaniem i widzimy się na badaniu. <laughs> Albo to z zewnątrz, albo ktoś tutaj się bawi. Taki dziwny dźwięk, jakby ktoś złom targał.
Możemy iść zobaczyć.
Takie łańcuchy, nie?
No idziemy, no przecież nic.
No?
Patrzcie, jak to wygląda.
Tak, tak, to jest jakiś główny hol.
Spory, nie? Ten warsztat.
Włącz już IMF-a.
O, włączony.
No, a włączyłeś już K2.
Tak, mam.
Dobra, ja zaraz wezmę tutaj, wiadomo, kogo stuwa.
Tu też coś jest zawalone? Czy to jest tam te przejście takie?
To jest to przejście tutaj, co byliśmy.
Aha.
Oczywiście, no.
Wiem, że tu pożar był.
Był, bo w którymś z pomieszczeń nawet jak byłem tutaj wcześniej, było okopcone, ale nie, no też ci nie powiem gdzie, nie?
Był pożar. Dobra, nie ma co przeciągać, ja włączam tutaj Gostuba. Nigdy nie wiadomo, wiecie, no każde miejsce ma jakąś tam historię.
Niepokój
Co?
od razu. Przejdźmy się. Może z nim. Dasz mi tego? Dwójkę?
Też no, nie każde miejsce może być nawiedzone.
Więzienie.
Więzienie, o!
Co, więzienie?
Może to jest jego więzienie?
Tak jak.
Tak, jak? Czy jest tutaj ktoś? Słyszysz mnie?
Wydaje mi się, że on chciał powiedzieć tak jakby, ale
Tak jakby, no.
Też miałem takie skojarzenie.
jakby nie złapało to.
Tutaj. Czy jesteś tutaj uwięziony?
Trzeba uważać.
W tym miejscu?
Tak, są na łeb, uważajcie.
Czy to jest twoje więzienie? Ten korytarz we mnie też taki dziwny, dziwne uczucie.
Przyjaciel.
Czyli mamy do czynienia z przyjacielem albo kogoś, kto się podaje za naszego przyjaciela.
Ale ten korytarz, ja myślę, że właśnie tutaj...
Albo ktoś mówi o swoim przyjacielu.
Co tutaj robisz w tym miejscu?
Ktoś chodzi. Pytanie, czy na zewnątrz.
Dobra, nie mamy co się spinać, nie? Przecież to...
Dlaczego przyszedłeś?
Przyszliśmy się z tobą skontaktować. Widzę, że nas widzisz, że tutaj jesteśmy. Ja mam wyrąbane, ja się tam nie wiesz, nie będę krył. Jak ktoś ma podejść, to niech podejdzie i...
W którym pomieszczeniu jesteś? Obiekt jest naprawdę ogromny, mógłbyś dać nam znać.
To chyba tam obok, w tym zakładzie. Czaska. To idziemy tu?
Ja bym poszedł na górę.
O. Tu obok, w tym zakładzie gdzieś.
No, może tak się niesie, nie? Tylko że na górze też nie ma się co tak kręcić, bo tam jest widok na...
No to w sumie tam na górę aż tak nie trzeba iść, tu gdzieś możemy się poskupiać.
No tu widzisz, że tu...
Najlepiej stanąć w jednym miejscu i na innym miejscu, wiesz, to i tak jak to ma przyjść, to przyjdzie.
Jak? Brat.
Patrz, Jemek.
Czyli jesteś tutaj przy nas, tak?
Jak brat.
Taki jakby, no, tak jakieś...
Przyjaciel, brat.
Jak masz na imię?
Może się skupmy.
Salon.
No nie do końca.
Ale gdzie jesteś, nie? O to chodzi.
Chyba że to jest salon.
No to jakaś recepcja musiała być, widzicie?
Starsi.
Tu jest dużo głosów.
Ale patrz, jak ten.
No i K2 zaczyna tu wariować. Nie widać tego, ale... Salon coś. Kim jesteś?
Potwór?
Tak jakby, no tylko... Czy wydarzyło się tutaj coś złego?
Tak. Albo to tak.
Taki gruby głos, tak?
Nie.
Było beknięcie.
Może jakiś robotnik, wiesz, jeszcze dostał, mu się odbiło, kurwa. No dobra.
No nie ma co śmieszkować.
Wiemy, że ktoś tutaj jest, odpowiadasz nam. Proszę, przedstaw się.
Trupy? Drugi?
Ja słyszałem drugi albo drogi.
Drugi, drogi. Czy możemy mieć tutaj dwóch? Podejdź do tego urządzenia tutaj, co leży na tym murku. On cię zarejestruje, my będziemy wiedzieć, że tutaj jesteś.
Będzie nawiedzony salon samochodowy.
Podejdź bliżej.
Znaczy nie salon, no warsztat samochodowy.
Warsztat.
Czy słyszałeś?
Kroki.
Czekaj, wezmę SMS-a.
Słyszałem, ale takie wyraźne.
Czekajcie, SMS-em to przeskanuję. Też nie możemy się każdym stukiem, wiesz, się schizować, bo to nie wiadomo, czy tam...
Tak, tylko że ja się bardziej boję, czy ktoś tutaj nie przyjdzie, wiesz, o co chodzi.
No ale co ty wiesz, jak przyjdzie, to przyjdzie.
Ja, panowie, to jest taka kondygnacja.
Dziwne jazdy tutaj są, ale to może...
Tu. Propsy urządzenia.
Jest ta główna taka sala.
Tupnij. Podejdź do tego urządzenia.
Ty! Tu stał!
Gdzie?
Przy tobie.
To ja tu słyszałem krok przed chwilą.
Popatrz na to, co tu się dzieje.
Miałem wrażenie, że ktoś za tą ścianą stoi.
Tam, przy tych kamieniach. On siedzi na tych kamieniach, perfidnie siedział na tych kamieniach, czekaj. No tam, na tych kamieniach siedział. Normalnie tak, nogi...
Usiądź jeszcze raz.
Kurde, nie wiem, dziwne to. Tutaj są te kanały.
Kurde, to ty.
Tutaj są te całe kanały, widzicie? Gdzie te samochody też naprawiali. No ja tam byłem... Kto? Kto samochody naprawiali? Kto? No nie wiem, no ktoś, kto tutaj pracował w przeszłości. Czy pracowałeś tutaj?
Na tym korytarzu było tak sporo, nie? A tu gdzieś podłoga się cała waliła, ja nie wiem, czy to nie jest.
Nie, to było tutaj zaraz będziemy.
Że szliśmy i to normalnie zaczęło pękać.
Się echo niesie.
O, słyszysz? Chodźcie. To jebie.
Kabel?
Gdzie to jest koniec? Gdzie to się wchodzi?
Tu. Tu na razie
Słyszysz, jak ta podłoga chodzi?
Czy ty jesteś w tym korytarzu? Nie każ nam chodzić po całym obiekcie.
Czekaj, jeszcze tu SLS-em sprawdzę. Patrz, stoi! Jest, patrz, patrz, patrz. Widzisz? W środku korytarza stał.
Przejdź na ten korytarz, prosimy.
Czyli jesteś tutaj, tak? To jest Adam.
Podejdź do tego urządzenia. Śmiało. Nie przychodzimy tutaj w złych zamiarach.
Czekaj, czy możesz stanąć przede mną? Ale stał perfidnie w tym korytarzu.
O, coś upało.
No ale to było takie, nie wiem, czy to błąd nie był, wiesz? W tym korytarzu tutaj, jak już.
Moi drodzy, zachęcamy Was również do tego, aby... Moi drodzy, może zachęcamy Was do tego. No na razie taki znikomy kontakt, ale...
To tam gdzieś.
Nie. To było tutaj.
Nie wiem, ja to słyszałem.
1000%. 1000, chodźcie tam zobaczyć.
Ej, wiecie, co mi się stało? Mi się telefon rozładował. A miałem 50%.
To było gdzieś tutaj blisko, chodźcie zobaczyć na zewnątrz.
Kurde, telefon mi padł, ludzie.
A ile miałeś?
Prawie 50%.
No ja bym raczej
Bateria w aparacie mi pada. Patrzcie, czerwoną mam.
A ile miałeś?
No miałem 3, jak wchodziłem tutaj.
Idziemy zobaczyć.
Ja pierdolę, co się dzieje? Może to coś energię pobrało.
Możemy to przekuć.
Ale jaja. Wszystko padło, nie? Jakim cudem?
A masz aparat w aparacie?
No czerwona już jest, no ale...
A masz zapasową?
Ta, mam tutaj, ale...
No niektóre byty mają tak, że rozładowują.
Możliwe, że to właśnie pobrało energię. Widzieliście na SLS-ie było.
No.
Stało tutaj w tym korytarzu.
Widzicie to?
0%.
Kroki tam były. Ale nie kituję teraz. Chodźcie tam dalej. Weźcie gaz pod rękę w razie czego.
Masz Adam gaz?
Chciałbym. Tu i z nas musi.
Kim ona jest?
Kto tutaj jest?
Kurwa.
Przedstaw nam się.
To chyba kapie coś, wiesz? To...
Dobra.
Przedstaw się, dobra.
Patrz tą rękę tutaj.
Ja słyszałem głos z
Głosy.
Gdzie?
Ale śmierdzi. Czujecie to?
Z pola może.
Trumna.
O kurwa. Patrzcie no. Bateria mi padła w tym tak nagle, przecież ja miałem prawie 50% w tym. Nigdy takiej sytuacji nie było. Nawet jeżeli było zimno.
No to jesteśmy w punkcie wyjścia. Czy jesteś tutaj z nami?
Pochowany.
Trumna, pochowany.
Ej, i nie śmierdzi wam tu padliną?
No ja nie wiem, czy to nie z pola, teraz to tak nie idzie tego określić.
Czy ja wiem? No.
No śmierdzi, zaczęło śmierdzić, bo nie śmierdziało, ale...
Też mi się tak wydaje. Wiesz, tu cały czas ciągniki jeżdżą, nie? Po tych polach, ale
A może coś tu zdechło?
Śmierdzi padliną.
Zostaw mnie w spokoju.
Aha.
Kto ma cię zostawić w spokoju?
No powiedziałem, może coś tu zdechło.
Czy to ty wydajesz taki odór?
Lepiej, żeby nie, <laughs> wiesz.
No.
Ale dupi.
Trumna, pochowany. No, pasujący do siebie, nie? Jakby nie było. A może tu był jakiś cmentarz, chuj wie, co tu było wcześniej.
Albo zakład.
Czy możesz się nam zamanifestować? Wiemy, że tutaj jesteś. Daj nam znak, a damy tobie spokój.
Słyszeliście to?
No ale to chyba skapnęło, wiesz, coś?
A ja słyszałem takie stuki.
Takie puk.
Czyli rozumiem, że chcesz, żebyśmy tutaj byli, skoro nam nic tutaj nie pokazujesz.
Tu coś jest.
Kurwa, ta lampa też mnie teraz denerwuje. Ten K2 prześwietla, tylko gówno widać. Czy możesz się do mnie zbliżyć?
No możesz, opowiedz. Mam wrażenie, że tu coś jest.
Tak.
No bo korytarz SLS.
W korytarzu odpowiedzia i dość precyzyjnie odpowiada, nie? To nie jest to, że takie z dupy, bo takie trochę pasujące słowo, przynajmniej słowa tak się łączą.
Może po prostu...
Zmartwiony.
O kurwa. No.
Słyszałeś to teraz? No korytarz!
No. Albo się tak poniesie po prostu.
Nie wiem.
Dawaj ten. Idziemy na korytarz, gaz jak coś pierdyknęło i zaraz zmartwiony było, nie?
Sikać mi się kurwa wszystko.
Ja to słyszałem tu.
Pytanie, czy to duch, czy to kurwa ktoś tu jest?
Nie wiem, przyszliśmy przez wszystko. Chyba że się ktoś z nami...
Tu nic nie ma, nie?
No, to jeszcze.
Chyba że się ktoś z nami tak cholernie dziwnie bawi. Ale ewidentnie słyszałem to tylko w tym tunelu. Powtórz ten dźwięk jeszcze raz. Porusz czymś. Powiedz coś.
Czekaj, wezmę kurwa ten.
Dobrze świeci.
Odbija się chyba coś, wiesz?
Tak, bo coś leży.
No i ja bym na razie spokój, nie? Nic nie wykazuje.
Ty.
To nie były dziki?
Słyszałeś to teraz?
Ta.
Nie wiem, nie słyszałem nic.
Nie wiem, czy to z zewnątrz, czy...
A co słyszeliście?
Takie jakby, nie wiem, jak to określić.
Prasknięcie. Krok. Dawaj teraz ja mam SMS-a.
No chyba, że to jakieś zwierzę.
Co to było?
Zwierzęta.
No.
No, też to słyszałem.
Może zwierzęta?
Nie wiem, czekaj, przez kamienie ten SMS-a.
O kurwa, słyszałeś?
No.
A teraz było słychać.
Teraz to słyszałeś.
No tak, ale nie wiadomo, czy to zwierzę nie jest coś.
Gdzie? Kurwa, Dawid. A nie, dobra, to mi tą szubienicę wykrywa.
Nie wiem, no pojebane miejsce.
W tym przejściu coś było. O kurwa. Nie, tutaj jest ten, tutaj jest błąd. Ale w tym przejściu coś było. I tu, właśnie, znowu przy kamieniach. Usiądź na tych kamieniach.
Się kurde bawi.
Nie, to cały czas tam wykrywa, ale to jest błąd na ścianie. O. Na murku się wzięło.
No ja mówię na tym murku coś tu. Jakieś dziwne stuki.
Daj nam ostatni znak, a my już stąd idziemy.
Nie wiadomo co to.
Uderz czymś. Porusz. Czaśnij. Wiemy, że potrafisz. Robiłeś zdjęcia? To weź tak fajnie tej hali zrób zdjęcie.
Trzymaj.
Z rogu.
Wiesz, muszę mieć doświetlenie.
Mhm. Miejsce tajemnicze. Jest tajemnicze, nie?
No.
Co nie powiecie.
Jakieś dziwne.
No cóż.
Nagrywa, nagrywa czy nie nagrywa, dobra. No w tym miejscu będę się z wami żegnał. Czy budynek jest nawiedzony, czy obiekt jest nawiedzony, ciężko mi to stwierdzić. Poza tymi dziwnymi dźwiękami, które słyszeliście na nagraniu. No coś tam się odzywało na Ghostubie, ale te słowa były takie pojedyncze, nie było takiego jakiegoś takiej dobrej tej komunikacji, nie?
No nie tak jak w tym domu.
Tak samo K2, coś tam pykało, pykało, ale tak trochę słabo. No nie wiem, no ja osobiście uważam, że to miejsce ma w sobie klimat, ale no nie jest nawiedzone. No nie każde miejsce musi być nawiedzone, nie?
Dokładnie.
No. No jeżeli...
Albo coś się dobrze maskuje.
No, wiadomo też, nie mamy takiego dobrego sprzętu jak swoich
No właśnie, jeszcze chciałbym wspomnieć. Jeżeli chcielibyście wesprzeć kanał, a co za tym idzie, wpłynąć na jego rozwój, dzięki czemu byśmy mogli jak to się mówi, no, zakupić nowy sprzęt po prostu do badań paranormalnych, to zapraszam do linku w opisie, dzięki czemu również będziecie otrzymywać różne bonusy, w tym dodatkowe filmy czy wcześniejszy dostęp do filmów. Zapoznajcie się z tym i dajcie znać ogólnie, co sądzicie o tym miejscu tutaj. Może wy coś uchwyciliście, czego my nie uchwyciliśmy. I widzimy się w komentarzach. Siema wam. Cześć.